Mhm, czyli tędy nie iść. Okej, słuchajcie, to ja sprawdzę, jak ktoś nagrywa i zaraz do was wracam. Okej, jestem, jak zapewne widzicie, nagle ten obszar wygląda troszkę inaczej. Nie wiem, czy po prostu... Wydaje mi się jednak, że to jest po prostu jakiś błąd, że część tekstu, tekstu się nie doczytała i Szymek jest jakiś taki troszkę dziwny. No i dowiedziałem się, że no niestety, ale będziemy musieli przejść ten most. Dosłownie przejść. Chwilę nam to zapewne zajmie.
Stop!
No, przecież idziemy. O co kurwa chodzi, skoro ja idę? To mam może iść od tego miejsca po prostu, nie wiem. No bo nie widzę innego.
Żadnego wałęsania się po moście.
Mogę wiedzieć, o co chodzi. Serio, słuchajcie, nie czaję. Więc co, pójdę jeszcze zagadać w takim razie do Melisy. Bo... No to jest trochę chore.
Ocaliłeś już wszechświat?
To trudniejsze, niż ci się zdaje.
Hmm. W takim układzie, o co tu chodzi? Czy mam iść jakąś inną drogą? Czy co?
Żadnego wałęsania się po moście.
Hmm. Tak mi się zdaje, że prawdopodobnie za chwilę autor tej solucji dostanie ode mnie w nos, ponieważ <laughs> wprowadza mnie w jakiś dziwny błąd. Okej, zapiszę sobie, słuchajcie, jeszcze raz. Mm. No wycofać się nie mogę, tak?
Żadnego trychtania po moście.
To chyba, że musimy iść, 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 zatrzymać się. Iść, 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 zatrzymać się. Może o to chodzi. Okej, to dalej troszkę. I teraz stop. Stop. Stop.
Żadnego wałęsania się po moście.
W mordę zamk... Znaczy mordę zamknij. <laughs> Ej no. Nie wiem, za chuja o co tu kurwa chodzi. Bo jakkolwiek bym nie poszedł, tak jest źle. Może mam, nie wiem, pełzać.
Żadnego trychtania po moście.
Hmm. Nie wiem, może jakiś sprzęt z ekwipunku? Kurwa, no coś jest nie tak, no. Nie oszukujmy się. Nie wiem, czy ja mam wyjąć wykrywacz metali, żeby iść na spokojnie.
Żadnego wałęsania się po moście.
Zaraz mnie coś trafi. Słuchajcie, ja zaraz wrócę. Okej. Okay. Bo nie wiem, o co tu chodzi. Przepraszam, że tak cały czas robię te cięcia, ale widocznie ten etap jest niesamowicie drażniący mnie, a po drugie nie chcę jakoś bardzo przedłużać tego let's play, tak czy tak już będzie ten odcinek bardzo długi. No. Z W. Jestem w dodatku już z pełnym graficznie Szymkiem, że tak powiem. Że nie wiem, trzymajcie kciuki, może tym razem będzie coś normalnego. Nie wiem, słuchajcie, może trzeba zrobić tak, że to trzeba iść, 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 w pewnym momencie się zatrzymać, żeby jakoś jego uwagi nie zwrócić, nie wiem.
Żadnego wałęsania się po moście.
Nie wiem, czy, czy ja mam coś nie tak z mózgiem, czy ja czegoś nie rozumiem. Może tak jest, nie wiem, może co to jest proste, a ja mam z tym problem, nie wiem. Ale jak już zbiegł...
Żadnego trychtania po moście.
No w ogóle piękne to jest, nie, że dwa różne głosy ma jedna postać, ale jak wbiegnę, to źle, jak wejdę, to źle. To o co kurwa chodzi? Hm. Nie, może się trzeba odwracać do tyłu w pewnym momencie. Co jakiś czas.
Żadnego wałęsania się po moście.
Hm. Żadnego wałęsania się, nie biegać, ale można iść. Co jeszcze tutaj zbadam? Może jest tu coś, nie wiem, coś, co mi ułatwi, nie wiem.
O, to ta dziwna brama, przez którą tu się dostaliśmy.
Hm. Szymek, czemu ty biegniesz stojąc? Hmm. Nie wiem, spróbuję naprawdę iść tyłem. Może to coś da.
Stop!
Hm. Kurwa. Dla mnie to jest absurd. Dobra. Może co jakiś czas iść.
Żadnego wałęsania się po moście.
Wiecie co, ja się poddaję. Ja się poddaję, bo nie mam zamiaru się wydzierać. A ja troszkę sam pokombinuję, może uda mi się coś odkryć. Okej, jestem i słuchajcie, odkryłem, o co tutaj chodzi. Mm, nie będę wam tłumaczył, po prostu sami zobaczycie, jak bardzo pojebane i pokręcone to jest. O co chodzi? O, patrzcie. Robię to tak już od kilku minut, nie? Za każdym razem, kiedy idziemy do przodu, to idziemy według niego, no, źle. Ponieważ po tym moście mogą iść tylko osoby te, które wracają stąd. I za każdym razem, jak on wychodzi, musimy iść w przeciwną stronę, w którą w sumie chcemy, żeby go... E, no, żeby on się łudził, że my wracamy stamtąd. No, kurwa, to jest bardzo pojebane. O to, że chyba już nie mieli co wymyślić, uważam. O, udało się. Świetnie. Uuu, gdzieś odlatujemy.
O, super. Okej. Jakiś komputer. Tu ktoś leży. Jakieś zwłoki. Okej. Wiecie, nie chciałem wam tego pokazywać, bo to...
Nie dam rady go dobudzić.
E, ponieważ no, długo mi to zajmowało, a mówię, pokażę wam w takim układzie chociaż końcówkę. A to kto to jest? A, ten Sordid zasrany. No i co?
Wygląda trochę jak skamielina.
Skamielina. <laughs> Psychol najarany.
No, to znowu ty. Przestań tak dramatycznie zawodzić.
No dobra.
Co się, co, co się stało z bagniakiem i Sordidem? Muszę powiedzieć, że jestem troszkę, troszkę rozczarowany jądrem wszechświata. Co z tym złomowatym komputerem? Drugie.
Muszę powiedzieć, że jestem trochę rozczarowany jądrem wszechświata.
A czego się spodziewałeś?
Bo ja wiem, błyskających światełek, dziwacznych wirów, latających równań matematycznych, jak <laughs> widzisz, niczego wymyślnego.
Sądzę, że projektanci postawili na funkcjonalność.
To mi nie zaimponowali. A dlaczego widzę wszędzie bagiennych?
To praprzodkowie, twórcy życia, wszechświata, wszystkiego.
Chcesz powiedzieć, że wszechświat stworzyli opychający się błotem bagienni?
Nie, praprzodkowie. Bagienny to ksywa, która narodziła się kilka tysiącleci temu. Tak naprawdę to obraźliwe przezwisko.
Super.
Co się stało z... Aha.
Co z tym złomowatym komputerem?
Ten złom, jak go nazwałeś, to komputer Nexusa, machina, która kontroluje wszechświat.
To już mój kalkulator lepiej wygląda.
Pozory mylą.
No tak. Ale założę się, że wystukanie na tej maszynie osiem zero zero osiem pięć nie jest tak zabawne jak na kalkulatorze. A, a propos, gdzie jest klawiatura?
Nie jest potrzebna.
No, ale zasilanko to się chyba przydaje. Ciekawe, co będzie, jak to wyciągnę.
Nastąpi koniec wszystkiego. Nawet nie potrafisz sobie tego wyobrazić. Takie to straszne.
Straszniejsze niż to, kiedy skończyła mi się bateria na osiemset trzydziestej drugiej linii Tetrisa?
No raczej tak.
No co ty?
Okej.
Co się stało z Bagniakiem i Sordidem?
Ich dusze zostały rozdzielone od ciała. To, co widzisz, to tylko ich cielesna powłoka pozbawiona odrobiny życia.
Jak do tego doszło?
Sordid wszedł do komputera Nexusa. Mógł tego dokonać wyłącznie jako duch pozbawiony fizycznej postaci. Zabrał ze sobą bagiennego.
A w ogóle to skąd ty nagle tyle wiesz?
Zdaje się, że jestem teraz kimś w rodzaju przewodnika duchowego, skarbnicy mądrości i dobrych rad.
Coś jak wrucha.
To chyba normalne w przypadku martwych mentorów.
Mentor szmentor. Jedyne, czego się od ciebie nauczyłem, to że chcę umrzeć młodo.
Jeśli nie zrobisz czegoś z Sordidem, twoje życzenie spełni się szybciej niż się tego spodziewasz.
Okej.
Nie mógłbyś nawiedzić jakiegoś innego miejsca?
Nie. Będziesz potrzebował mojej pomocy, jeśli chcesz pokrzyżować plany Sordida.
A dokładnie?
Musisz wejść do komputera Nexusa. Żeby to zrobić, trzeba oddzielić twoją duszę od ciała.
Tak jak białko od żółtka.
Ale ja właśnie dopiero co odzyskałem swoje ciało. Jestem do niego przywiązany.
Obawiam się, że nie masz wyboru.
Ale przecież ty jesteś duchem. Dlaczego sam nie możesz pójść tropem Sordida?
Bo ta sytuacja wymaga młodości, sprytu i zwinności.
Po prostu ci się nie chce, przyznaj.
Ale kadzisz, po prostu masz cykora.
Eee, uuu.
Tylko na tyle cię stać? Uuu.
Nie ma czasu na sprzeczki. Trzeba jak najszybciej przeprowadzić operację rozdzielenia, inaczej Sordid przejmie kontrolę nad wszechświatem.
No dobra, jak zwykle nie mam wiele do powiedzenia. Tylko ostrożnie.
Shim Shalamar, duchus separatus, ich trojus rozstrojus. Separacja zakończona.
To jest.
Teraz istniejesz tylko jako duch.
Jestem duchem!
O, fajnie.
Dup, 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 duchem! Dup, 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 dup.
Och, niestety. Konsekwencje rozdzielenia są poważniejsze niż sądzisz. Jeśli cokolwiek się stanie twojej duszy lub ciału, szanse na integrację są marne.
No na pewno Szymkowi oczy wyschną, bo ich nie zamknął.
Mogłem się domyślić, że będzie jakiś haczyk.
A, owszem, istnieje drobne ryzyko.
Na co teraz czekam?
No, to lecimy. Okej. Hm, ale fajnie. Ej, ale to musi być fajne. Tak wejść sobie do komputera. O. Ej, ale słuchajcie, to jest zajebiste. No pomysł jest naprawdę genialny. To to nie wiem, co to jest. Gdzieś mnie wywaliło. Nie wiem gdzie. Ej, no słuchajcie, pomysł jest genialny. Wejście tak do komputera. Może graficznie nie jest jakoś hiper, nie? Ale, ale jest naprawdę fajny pomysł. Okej. Nie wiem, pewnie musimy używać tych teleporterów, aż w końcu trafimy gdzieś. Gdzie to nie wiem akurat, gdzie musimy, ale... F B I? Okej. No patrzcie.